Tu dzieci mają głos.
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko.
Dzień dobry. Dzisiaj książka pod tytułem Spytko Show, gadając z rzeczami, autor Adam Studziński, wydawnictwo Dreams.
Cześć!
No ja widziałem, że lektura tej książki pochłonęła cię całkowicie, ale przeczytałeś ją w rekordowo chyba szybkim czasie.
A, bywały szybsze, bywało szybciej, chociaż to na pewno bym przeczytał szybciej, ale zabrakło dnia, więc...
Słuchaj, Spytko Show. Cóż to jest za tytuł? Cóż to jest za książka? O czym?
Spytko Show gadając z rzeczami to jest taki jakby program w książce, który prowadzi Spytko o, tutaj apostrof, wszystko. Spytko o wszystko. I prowadzi ten program, rozmawiając z rzeczami. Na przykład porzuconą deskorolką, raz założoną bluzką, niezjedzoną bułką, czy diodowym kaktusem, który był włączony tylko raz. Albo niestraszącym potworem, który poszedł w kąt.
Okej. I rozumiem, te rzeczy były wykorzystane, ale po jakimś czasie dzieci znudziły się nimi, tak?
Tak, wyrzuciły je, bo się okazało, że nie są takie fajne, ma się coś lepszego, tak, coś zastępuje. Na przykład, teraz powiem tutaj o deskorolce. Deskorolka, już nie pamiętam nazwy chłopca, chłopiec przyjechał, cisnął w rodziców, żeby dostać tą deskorolkę, bo bardzo mu się podobało, no i rodzice super, będzie sobie jeździł chłopak, ale przyjechał trochę i mu się znudziło, bo myślał, że będzie jeździł jak jego postać z gry i się zdziwił. I od razu ją wywalił w kąt i zaczął prosić rodziców o elektryczną.
O następną rzecz.
O elektryczną deskorolkę, tym razem tak, o następną rzecz, którą pewnie i tak w kąt wrzuci.
No, książka z humorem, ale również z głębokim, myślę, z taką refleksją nad tym, czy wszystkie rzeczy, którymi się otaczamy, są nam potrzebne.
No tak, tutaj to niektóre rzeczy są potrzebne, tak, no bluzka, no bez bluzki, no to raczej na ulicę nie wyjdziemy, tak, no ale chodzi mi, masz rację, że no jakby te przedmioty są potrzebne, ale się przestają być ważne dla niektórych osób, dla tych właśnie dzieci. Na przykład była dziewczynka, która bardzo chciała diodowego kaktusa z lampkami LED w sobie, takiego plastikowego. Nagrała filmik do internetu, że machała nim, włączyła go, że wow, świeci się, żeby podostawać serduszka, a potem go już odłożyła na parapet i koniec.
Czyli rzeczy, które są używane tylko raz. A mnie najbardziej z tego wszystkiego rozbawił <clears throat> telefon komórkowy, bo jest teraz taka ekomoda, żeby wszystko było ekologiczne, wiesz, żeby cały świat segreguje śmieci, są kampanie reklamowe, billboardy, ale jest telefon komórkowy, który był wykorzystany powiedzmy przez jakiś czas i wyrzucony kosztem tego, żeby zakupić następny. Jak widzisz, że na przykład producenci komputerów, gier, którzy bardzo często o tym mówią, o tym, żeby być właśnie pro-eko, produkują następne telefony. W jednym roku może powstać ich nawet kilka, kilkanaście modeli. No to jak to ma się do ekologii?
No tutaj to chciałem też powiedzieć, że ekologia jest ważna, no ale też nie z przesadą.
Co o tym myślisz?
No myślę o tym, no że no, rozumiem to, jakby no masz rację, że bądźmy eko, ale produkuje się po dwa, po trzy modele na rok i no i to jest czasami przesada, bo na przykład tutaj w wypadku tego chłopca, tego telefonu, bo to telefon miał wypadek, parę razy poupadał i to nie to zniechęciło chłopca, po prostu był nowy model.
No właśnie, producenci bardzo często mówiąc o jednych rzeczach, wymuszają kupowanie innych, następnych, nowszych, zaprzeczając tak naprawdę swoim rzekomym, wydawałoby się, ideałom.
Tak, i chciałem też tutaj powiedzieć, że jest tutaj powiedziane, że specjalnie niektóre firmy, na przykład zmywarek albo pralek, robią tak specjalnie je, żeby po 5 lat wystarczały i żeby trzeba było kupić nową, żeby oni więcej zarabiali, a nie, że raz na 20 lat kupi się zmywarkę i wtedy oni mniej zarabiają, więc oni specjalnie robią nowsze modele,
Czyli Stasiu, doszedłeś właśnie w tym momencie wyśmienicie, doszedłeś do clou sprawy, do całego sedna. O co chodzi w całej tej reklamie, w tej branży sprzedażowej? O co chodzi?
No o to, żeby więcej zarabiać i o kasę chodzi, no. No bo tak, no bo gdyby 20 lat trzymała jedna pralka, nawet może więcej pociągnie, no to wtedy by było dla tych firm niefajnie, no bo...
To by sobie prezesi willi nie kupili.
A, <laughs> racja.
Słuchaj, co jest jeszcze ciekawego w tej książce? Bo tak dywagujemy sobie, rozmawiamy na temat rzeczy, ale wróćmy do meritum. Co jest jeszcze fajnego w tej książce? Co wzbudziło twoje może zainteresowanie?
Bo tutaj mnie bardzo rozbawiły reklamy, ponieważ jak każdy program telewizyjny muszą być przerywniki reklamowe.
Jak żeby inaczej?
Tak, muszą być. Chciałbym przeczytać jedną, znaczy zaśpiewać w sumie, bo to jest taka reklama śpiewana, nie wszystkie są.
No dawaj, spróbuj.
Tylko ta jedna. Gdy dopada cię smuteczek i jest ci źle, na zakupy ruszaj zaraz, ojeje. Pokłóciłeś się z kolegą, koleżanką swą, olej ich, zakupy na to dobrym lekiem są. Kupuj, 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 tralala. Więcej rzeczy ci na pewno szczęście da. Zamiast czytać, zamiast gadać, zamiast bawić się, zamiast czas z kumplami tracić, ty obkup się. Nie myśl dużo, nie twórz wcale, szkoda na to sił. Z pustką w mózgu będziesz sobie lepiej żył. Kupuj, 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 tralala. Więcej rzeczy ci na pewno szczęście da. Kupuj bez przerwy w Szczęścioshopie oraz online.
Ty stary. <laughs> To są znaki naszych czasów, wiesz. No a ty słyszałeś o takiej chorobie zakupoholizm?
Nie, nie słyszę.
No to polega to na tym, że wiesz, jest sobie osoba, która jak nie zrobi dziennie dawki zakupów, jak nie pójdzie do marketu albo do galerii handlowej, no to ma po prostu objawy niemalże depresji, słuchaj.
Nie wiedziałem, że jest taka choroba.
Ciężka sprawa, co?
No. Chciałem też dodać, że nie jest ta tylko reklama śmieszna, bo jest bardzo, bardzo dużo śmiesznych reklam ciekawych. I to też jest tak specjalnie są napisane tak z humorem. No nie będę wszystkich czytał, żeby nie przedłużać wywiadu, bo nie chcę za bardzo tutaj też spoilerować książki, więc bardzo, bardzo zachęcam. Nie tylko ze względu na reklamy, w ogóle ze względu na książkę, bo bardzo mi się podoba.
Nie no, z tego co mówisz, ja tam zdążyłem sobie trochę ją przekartkować.
Dwa rozdziały przeczytałem, no ale jest no rewelacja, no jest tak z humorem napisana, że no nie można obok tego przejść obojętnie, szczególnie, <laughs> że to jest tak aktualny temat. No i jeszcze pytanie na koniec. Takie na serio. Jakby te wcześniej były nie na serio. Nie no, były. <laughs> Słuchaj, czy rzeczy faktycznie, rzeczy materialne dają szczęście?
No, szczerze to jakby teraz to tak trochę powiem, dobrze, od serca no powiem, że przedmioty dają szczęście materialne, ale nie dają szczęścia duchowego.
Od serca. No to żeś mnie zagiął.
No, powiedziałeś, że od serca, no to od serca.
Jasne. Na pewno dają radość, jak się je posiada. Dają radość. Radość to jest takie krótkotrwałe uczucie, które może trwać albo minut kilkanaście, albo kilkanaście dni. To jest taka radość. Natomiast szczęście prawdziwe leży zupełnie gdzie indziej i na pewno nie w nowej pralce albo telewizorze. Chociaż te rzeczy na pewno ułatwiają nam życie.
Ułatwiają nam życie, ale szczęście właśnie duchowego nie dają, bo takie na przykład daje relacje z rodziną, tak, z przyjaciółmi, a nie, że będziemy mieli, no, nie wiem, nową konsolę do gier, pogramy sobie, bardzo będziemy się cieszyć, ale no, tak naprawdę to nie będziemy mieli takiej, że tak powiem, pełni szczęścia.
No i tą właśnie mądrą wypowiedzią Stasia kończymy ten wywiad i polecamy serdecznie przezabawną, ale również bardzo, bardzo mądrą książkę. Dzięki za wywiad.
Proszę.